Słonecznik jest, zobacz.
Zegary tutaj sfilmuj.
Dobra, czekaj, ja
Sfilmuj zegar. Kurwa, 190 sam Cabrio.
Nie ma zmiłuj. Patrz. Ten drugi leży, wiesz, a...
Drugi ma gorszy słuch.
Tak, zobacz, że on się przysłonił, a ten, wiesz, twardo, twardo ciśnie.
Ten twardy.
Patrz.
O, jest drugi.
O. <laughs>
Wyszedł.
Co się dzieje?
Dlaczego zwalniamy?
Gogle narciarskie, nie wiem.
To jakieś takie spawalnicze gogle. Jakieś takie.
<laughs> Możliwe jakieś hutnicze.
Tak jak z tego motocykla, to taki kask się śmieszny zakłada. Takie gogle.
Nie no, świetne, nie no, czegoś takiego dawno nie widziałem.
Muszę nawrotowi powiedzieć, że swoje dwa.
Dobra, zjeżdżajcie albo nie zjeżdżajcie.
Filmuj z boku.
Dawaj na prawy.
Na prawo?
A, był ten, to wziąć prawy, <laughs> mówię.
Ja nie mogę, on tak ciśnie, człowieka, tylko wolny motocykl w tym aucie, że go dojść nie mogę,
Ty, co on tam ma?
Zobacz.
Za 2.2 turbo chyba.
2,8.
Tak pojedzie?
Bez da.
174 konie? Nie będzie szło?
Kurwa, ale po zakrętach zobacz.
No jest bliżej, jest
No nie, no chuj.
No. <laughs> Dziki, dziki kur.
Ziewa sobie.
Dobra.